Żaden dominikanin, którego znałem, nie był dla mnie na tyle wiarygodny, żeby mi mówić o sensie cierpienia. Nie? Więc modliłem się, żeby mi kogoś Pan Bóg dał, żeby w ogóle mi trochę wyjaśnił. I pamiętam, wtedy chodziłem na studia tam, nagle nie wiadomo skąd się wziął, to wierzę, że to była wysłuchana <laughs> modlitwa. Pastor, który był Niemcem, napisał doktorat na Polskim Uniwersytecie o cierpieniu w obozach koncentracyjnych i na co dzień jeszcze pracował <clears throat> na onkologii dziecięcej. Mówię, to jest chyba jedyny gość, który jest na tyle wiarygodny, że coś mi może powiedzieć. Był taki przykład, który on kiedyś przytoczył z obozu koncentracyjnego, jak w jednym z obozów był taki chłopiec, takie żywe sreberko. Taka pociecha całego obozu, że tam ci więźniowie swoje racje pokarmowe mu oddawali, żeby tylko był taki radosny, żeby był taką pociechą dla nich, nie? No ale tak jak to bywało w obozach, jak była jakaś ucieczka, to za jednego uciekiniera wieszano 10, nie? I to też takich wybranych z placu. Nie? I przyszedł taki moment, że właśnie po jakiejś ucieczce między innymi jego, tego chłopca wzięto. I na tym placu apelowym było to wieszanie. I gdy go powiesili, to była taka cisza, jak makiem zasiał. I z tej ciszy nagle tak się odezwał taki głos. Gdzie jest Bóg? I znów taka dłuższa cisza i nagle drugi głos się odezwał. Wisi tam na szubienicy. Jakoś to, nie wiem jak to do mnie dotarło, nie wiem jak wy to słyszycie, ale to był przełom dla mnie. Właśnie to, co też już wcześniej wam mówiłem, że nasz Bóg nie mądruje się na temat cierpienia, nie teoretyzuje, tylko oddaje życie.